Powieści z łąki. Tu jest taka para przyjaciół, oto. To jest, wyobraźcie sobie, byczek i krówka. I cały czas się trzymają razem. Teraz akurat mają siestę. Część ma siestę, takie malownicze grupy się tworzą. A część sobie wcina. Część nawet tutaj już idzie. Pewnie myśli, że coś rzucimy. Także takie tutaj klimaty. No Leluś ma wielki apetyt, wcina aż miło, naprawdę. No niemniej chyba wymiotował, jak mnie nie było, bo tak sądzę po odgłosach. Także dostanie niestety biedaczek zastrzyk. Zaraz mu zrobimy.
Nelka, matka elemelków. Cześć, kitki.
Dzieci Nelki, Elemelki. Kto to przyszedł?
O, a tu jakiś czarnoch wychodzi. Cześć, czarnoch. O, jaki zapach. Nowy jakiś zapach się pojawił, tak?
Tak. No i co, jak ty reagujesz na faceta tutaj w tym pokoju? Cio? Nelusia?
Ja sobie usiądę. O, tak. Cześć.
A tam fajnie siedzą w tym drapaczku. W trójkę. No i tam też siedzi właśnie ten koteczek Leluś, który no ma jakieś problemy. Teraz zjadł bardzo pięknie.
Aha.
Dałam mu też zastrzyk taki przeciwzapalny, przeciwwymiotny. Ten zastrzyk jest nieprzyjemny niestety. Bolesny. No ale ważne jest, że ma apetyt. Chociaż no boli go chyba brzuszek. No ale zobaczymy, to powinno mu pomóc. Tak, Niuńki?
Cześć.
Niuńki.
Zbliża się do mnie już powoli.
Niuńki, kochany. Co ty masz takie oczka śliczne? Piękne oczka. <laughs> No zobacz, kto tam przyszedł. Jakiś nowy, nowy gość do nas przyszedł. Nelcia.
No ja już tu mam kumpla.
Oj. Tak? To małe czarne chude, tak?
Tak.
To kawka. Bo małe czarne grube to jest Elka. Tutaj taka miłość. A Elunia jeszcze wcina tutaj jest, także tam masz kawkę.
Taka miłość z mamuśką, tak? Super. Teraz Elunia jest.
Różnica kolosalna między nimi jest.
Tak, tak. No i na wadze tak 100 gramów, więc sporo, ale też nie tak strasznie. Po prostu te są bardziej puchate. Co to mucha latała? Mucha, atrakcja. Jak ta mucha tu wleciała? <laughs> Tam sobie zasnął Leluś. No nic, będziemy potem przeglądać nagranie i patrzeć, czy coś się działo. Niech śpi chłopczyk, ale bardzo pięknie zjadł dużo. Taka malizna kochana moja. Tak schudłeś, tak? Moje malutkie. O, ale przyszedłeś z nami, z nimi wszystkimi. Tak? Cześć. Cześć, mała. Cześć, kochanie. Ty wchodzisz? Cześć, Elunia. Cześć. To tu jest Leluś, proszę. Chyba zainteresowany jest jedzonkiem. Musisz szybko nadrobić. Boże, taki się drobiazg zrobił z tego kota. No naprawdę. 3 dni takiej niedyspozycji. Zaraz damy mu specjalny pasztecik, bo jemu to smakowało. Już, kochanie, już dajemy. Chociaż nie jesteście głodni, absolutnie. Czekaj, na Lelusiowi musimy się taka sytuacja.
No i nim
Tutaj część kotków wcina. Leluś ładnie zjadł, ale przerażające jest to, jak szybko leci z wagi taki kotek. Miał 2 dni takie słabsze. Dzisiaj było gorzej, bo jakieś tam wymioty mu się trafiły nawet. Ale już je ładnie, to jest naprawdę najważniejsze. Tutaj Elunia się popisuje. Cześć, Eluńka, popisujesz się? Jaka ty jesteś słodka kićka. O, co ty lubisz? Takie fajne dzieci? Ty, brzuszku mały. Ty masz taki ładny brzuszek. A tu zobacz, kto to. Koleżanka twoja, czarnuszka. Ale ty dzisiaj pięknie, żeście spały dzisiaj w tej miseczce. Spróbujemy z miseczką. Ciu, kochanie, jaki języczek masz śliczny. Kochany języczek. Chcesz do ciotki przyjść na kolanka? No ja tutaj nie skończyłam jeszcze zamiatania, wiesz? Bo chciałam troszkę. Chodź do mnie, no chodź. O, połóż się tak, no, o tak. Ślicznie. Cześć, kochany. Wszystko dobrze u ciebie? Chodź, malutki, jak tam? Pojadłeś troszeczkę? Cieszę się bardzo.
A tu kto jest? Taka pięknotka nasza śliczna. Piękny kotek. O, taki kot, proszę. U dzieci w kuwetce zrobiła siusiu. Tak? A teraz idzie dzieciom wyjeść. Lelu się przyszedł do mamuni przytulić. Będzie dobrze, tak, Lelusiu? Bo wszyscy się o ciebie bardzo martwią, a ja to już naprawdę bardzo, bardzo. Musi być dobrze. Kto tu płakunia? Ty tutaj płakuniasz? Zwiedzasz takie wysokie lądy, tak? O, a tu kto się tak pięknie myszką bawi? Super! Brawo! O, jaka góra zdobyta. Góra kocyków, tak? Ty chudzinko moja śliczna. A też już 400 gramów jest. <laughs> Elunia i Felek pomagają mi w sprzątaniu. Tutaj chodzi Leluś. O, za nim chodzi Sroczka. Takie scenki. O, a tutaj scenka miłości z mamusią. Zaraz się może jeszcze troszkę pobawimy. Może troszkę nam humor wróci. Oj, dzieciaki, sprzątaki. No, proszę. Tędy hop. No, baw się z dziećmi. Ty też chodź. Hop. O. Takie kochane dzieciaczki. Zaraz się jeszcze troszkę pobawię. Jest właśnie Leluś. Leluś się chce bawić ze mną. O, proszę. Ma humorek. Pomógł chyba zastrzyk. Także kotek się lepiej czuje. No ale taki sam przebieg był właśnie wtedy u Sroczki, że jakieś takie przesilenie i potem już zaczęła wracać do siebie. No i zajęło jej kilka dni, aż zaczęła przybierać na wadze. Hej, chodźcie dzieci, chodźcie, chodźcie. Fajne zabaweczki, fajne, fajne. Tak, na siostry. I walka. Wow, zwycięża Sroczka. Sroczka lepiej sobie teraz radzi w tej walce akurat. Wspaniale. <laughs> Tak, a ty sobie najlepiej radzisz, najcudowniej, wiesz? Ty byłeś największy z tych kotków, a teraz to nie wiem, jesteś najmniejszy po prostu.
Tak, Nelciunia? Jak się zajmowałaś dziećmi, powiedz? Jak się zajmowałaś? Było dobrze? Ty byłaś taka kochana. Ten malutki coś tam popłakiwał, a ona od razu do niego leciała. Od razu się nim zajmowała. Od razu lizała dziecko, pilnowała w kuwetce. Tak, kochanie? Moje malutkie. Pokaż swój dzióbeczek śliczny. Jak tam cycuszki? Moja kochana. Ty jesteś nieźle wycieńczona przez te dzieciaki. Nie? Wydojona. Tak, z tobą można nawet pogadać. Z tobą można tak fajnie pogadać. Połóż, połóż główkę. Połóż główeczkę. Chodź tutaj. Nelcia, Nela, chodź tutaj do mnie, chodź. Nelusia, co ty tyłem się do mnie odwracasz? No chodź, pokaż, że ty umiesz tu. Nelusia, no chodź. No co ty gadasz do mnie i gadasz? Chodź tutaj. Tak, przecież ty umiesz, wszystko rozumiesz. Co, kochanie? Oj, czekaj, tylko sobie dobrze usiądę. Wyrzucimy tą wędeczkę i usiądę sobie. Zawołałam i przyszła. Cześć. Co to jest? Feluś? Feluś. Pięknota. Taka pięknota. Pięknota, pięknotka. <laughs> Och, jaka rozruba dzicz. Po prostu dzika dzicz. No, takie się tu dzieją rzeczy, że nie wiadomo co filmować. Czy sroczkę bawiącą się piłeczką, czy Lelusia, który mnie zaczepia tutaj, wędeczkę zaczepia. Wiesz, jaka jest najlepsza zabawa lelek? Popatrz, taka, że wchodzi wędka pod matę. O, i to jest fantastyczna zabawa. Tak, bo to taka tajemnicza myszka tam chodzi. Zobacz. To jest zawsze zabawa stuprocentowa. My się tak bawimy w sypialni z kapą. Tak? Rybki? Bliźniaki? O, trzy bliźniaczki są. Wspaniałe bliźniaczki. Cieszę się, że takie dobre, fajne sceny na koniec dzisiejszego dnia, bo miałam cały dzień ściśnięte gardło. Może się to komuś wydać przesadą, ale tak już jest za każdym razem.
Elucha, też rozrabiasz? Cześć, idź tu do nich. Tak, i zobaczcie. Uwaga, jakie tu tłumy. Tłumy teraz na tej zabawce. Tam z tyłu teraz jest. Tak, popatrzcie. No, tu chodzi, tu. Chodzi, chodzi. Tak, świetnie. Świetnie, dzieciaki. Ty zaczepiasz Lelusia, tak? Zaczepiasz. <laughs> Przytulka malutka. A kto mnie tutaj? <laughs> A kto ma taki nosek w żwirku? Elusia. Pokaż twój nohal. Chcecie się autkami pobawić? No dzisiaj już nie będzie jeżdżenia. No bardzo się cieszę, że te sceny są na koniec. Tam proszę, jeden się gramoli. O, może do wody, to Lelek chyba. Poszedł się napić wody. No to prawda, że ma takie pragnienie, ale też tak miała sroczka, że dużo piła. Kosi, kosi łapci? Kosi, kosi łapci. To Feluś i Ela. Tak, wspaniale. A tu kto jest? Kto tam był? I nad wszystkim czuwa nasza kochana Melusia. Tak, taka gadułka śliczna. Taki dobry kotek. Wspaniała gadułeczka. Wspaniała gadułeczka. Kto tutaj rozrabia w kąciku? Cio? Co tam się dzieje? Przechodzisz przez kratkę? No tak, wspaniale. Super. No i to, <laughs> te zapasy kocie, to jest coś pięknego. I po to się właśnie ma dwa koty, żeby w ten sposób mogły się bawić, szczególnie dwa kociaki. Wtedy ludzie mogą sobie odpocząć, mogą się gapić w komputer, a kociaki mają siebie. O, patrzcie, on tak zszedł <laughs> z góry przez dziurkę do tego hamaka. No i teraz będzie kłopot, czy nie będzie? Aha, aha, nie, zero kłopotu. Lecisz? Och, jakie patataje. Tak się cieszę, żabko, mówię ci. Kochana. Co tutaj się dzieje? Co tu się dzieje?
I cały filmik taki powinien być wesoły, prawda? A nie takie marudzenie. Cały czas. Tutaj idź do nich, idź. Zobacz, kto tu siedzi. I w dupsko go, tak. Super. Ty chcesz jeździć autkiem? Tak, ty chcesz. To ty wszystko dzisiaj możesz. Ty też możesz nawet jeździć autkiem. Tak, proszę. Brum, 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 brum. Tak się ciotki wczoraj śmiały, że kotki robią brum, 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 brum. Bzz, proszę. No, Lelek jest zainteresowany. <laughs> On się dopominał, chciał jeździć autem. Przystanek. Przystanek Feluś. Przystanek Sroczka. <laughs> Wysiadasz? Nie. Przystanek Feluś jednak? Czy przystanek Sroczka? Czy jedziemy dalej? Jedziemy chyba dalej. Chyba dalej, chyba na peronie jakimś pomiędzy chcesz wysiąść, tak? Przystanek Sroczka i pół. Cześć, Kawusia. Ty jesteś czarną plamą w tej chwili, wiesz, w tym telefonie. No słuchajcie, kotki się bawią. Ja już nagrałam ile? 8,5 minuty, nie mówiąc o tym, co było wcześniej. Więc Nelunia pokazuje swoją śliczną buźkę i robi papa.
Wow, jaka piękna tęcza się zrobiła na niebie. Oj, super po prostu. Pięknie.
Prawda, Nelusiu? Podzielasz mój zachwyt tęczą? No słuchajcie, dzieciaki się bawią. Jest bardzo optymistycznie, więc zostawiam je na kolejną noc. Jutro będą znowu starsze.